Witam Państwa serdecznie. Na pewno wiecie, że zdrowie naszych jelit wpływa ogólnie na energię, na nasz nastrój, na samopoczucie, na działanie wszystkich narządów w naszym ciele. Nawet jeżeli nic nam specjalnie nie dokucza od strony układu pokarmowego, to warto o niego zadbać. A co mówić, jeżeli już jakieś dolegliwości się pojawiły? Dlatego Wam dziś przedstawię trzy bardzo smaczne, a co jest najważniejsze, niesamowicie dobre dla jelit mieszanki, takie koktajle. I one będą miały zbawienny wpływ, jeżeli są stany zapalne, niestrawności, dodatkowo uzupełnią w mikroelementy, w witaminy naszą dietę. Jest to niesamowity sposób na dostarczenie dodatkowej porcji warzyw. I to warzyw niezwykłych, tylko tak zwanego żywego odżywiania się. Co to znaczy żywe odżywianie się? To są produkty pochodzenia roślinnego, nieprzetworzone. Takie, które zawierają dużo witamin, dużo minerałów i to, co jest najważniejsze, zawierają enzymy. Enzymy niestety niszczą się pod wpływem wysokiej temperatury, a są one bardzo ważne, bo one nam pomagają i trawić te pokarmy, które spożywamy na bieżąco, i trawić te pokarmy, które gdzieś tam zalegają, ale również pomagają strawić i usunąć te różne takie dziwne zmiany, które czasami na śluzówce się tworzą. I dzisiaj będzie trzy koktajle, trzy przepisy różnokolorowe, będą też o różnych smakach. Słodki, pikantny i taki neutralny. Ale właśnie to, co najważniejsze, to są ich niesamowite właściwości. I dzisiaj oczywiście będzie u mnie różnorodność na stole. Przygotowałam to, co będzie potrzebne do pierwszego przepisu, a różnorodność w diecie też jest bardzo istotna, bo każdy produkt, ten najlepszy, to on ma jednak inne substancje i wszystkie produkty się różnią i dobrze jest, jeżeli nauczymy się tą różnorodność wprowadzić. Ale też będę miała dzisiaj takiego pomocnika, taki blender. To jest mój nowy nabytek. To jest blender bezprzewodowy. Po prostu ładuje się na U S B. Można go naładować, zabrać ze sobą do pracy, do biura, na jakieś wycieczki, gdzieś do parku, do lasu, jak idziemy na spacer. Możemy go zabrać na każdy wyjazd, bo jest poręczny i mieści się fajnie do torebki. Można zabrać na siłownię i zrobić tam świeży koktajl. Kiedyś jak oglądałam, zastanawiałam się, czy będzie dobry ten blender dla mnie i oglądałam różne reklamy. Widziałam dziewczynę, która go przedstawiała, bardzo fajnie o nim opowiadała, jaki jest super, jak ona jest zadowolona. A ja przeczytałam komentarze i w komentarzach ktoś napisał, ale głupoty gada dziewczyna, po co brać ze sobą do pracy, po co brać ze sobą blender gdzieś tam na siłownię, jak można w domu zrobić sok lub zrobić takie smoothie i wziąć po prostu w butelce smoothie.
No, ja się z tym nie zgadzam. Oczywiście, że można tak zrobić, ale właśnie o to chodzi. Jeżeli mówimy o żywych potrawach, to musi być wypite od razu po zrobieniu. Dlatego, że w momencie, kiedy blendujemy różne potrawy i uwalniamy te różne substancje, to one nie będą tam bardzo długo. Im dłużej taki sok stoi, albo taki smoothie, taki koktajl, tym mniej w nim będzie składników odżywczych. Dlatego pokroić, włożyć do urządzenia, zabrać ze sobą, a na miejscu, gdzie jesteśmy, tylko dodać wody, zmiksować i mamy naprawdę pożywny i bardzo zdrowy nawet posiłek, bo zależy, co tam włożymy. Możemy bardzo pożywne rzeczy wkładać do takiego blendera. Także bardzo fajna rzecz, sprawdziłam, potrafi zmielić takie dość twarde warzywa, potrafi zmielić mrożone jagody, a nawet lód. No niesamowita rzecz, nieduży, a bardzo mocny. I co jest też fajnego, można praktycznie bez ładowania używać go codziennie przez miesiąc. W instrukcji pisze, że dwadzieścia pięć koktajli można z tego zrobić. No jak robicie jeden raz dziennie, no to Wam na dwadzieścia pięć dni starczy. Ale ja myślę, że czasami nawet dłużej, bo też zależy, co mielimy, jak dużo tego robimy. Także naprawdę warto. A teraz go sprawdzimy w praktyce i zobaczycie te wspaniałe przepisy, które dla Was przygotowałam. I pierwszy nasz koktajl to jest zielony przeciwzapalny koktajl z sulforafanem. Pierwszy to jest tak, pół zielonego jabłka i jeżeli macie małe, możecie wziąć całe. Jabłko to pektyny, a one są dla jelit bardzo ważne. Przede wszystkim wiążą metale ciężkie i różne toksyny, a dodatkowo odżywiają naszą florę bakteryjną. Następny składnik to kiwi. Pomaga nam trawić białko i zapobiega zaparciom. Warto dodawać pietruszkę. Możemy wziąć dwie takie gałązki na nasz koktajl. To jest wspaniałe źródło witaminy C i chlorofilu. I jeszcze jednym składnikiem, który da nam witaminę C, oczywiście jest cytryna. Wystarczy nam jedna, dwie łyżki. I jeszcze sezam, który ma niesamowite właściwości przeciwzapalne i regeneruje śluzówkę dzięki zawartym w nim lignanom. I teraz najważniejsze składniki naszego koktajlu. Brokuły. I to surowe. To właśnie surowe brokuły zawierają najważniejszy nasz naturalny składnik, to jest sulforafan. On ma działanie przeciwzapalne, przeciwnowotworowe i detoksykujące. Widzicie, jak przygotowałam dużo składników, że jeszcze nie wiem, czy mi się zmieszczą. A przecież jest jeszcze jeden. Tu sulforafanu jest jeszcze więcej. To są kiełki brokułów i też warto je spożywać. Teraz dolejemy wody. Najpierw dam tak około stu mililitrów i zobaczymy, jaka będzie konsystencja. Jak będzie potrzeba, to dodamy więcej.
Sulforafan uwalnia się przy rozdrabnianiu i nie jest bardzo trwały, dlatego dobrze jest spożywać od razu po przyrządzeniu. Myślę, że gotowe i teraz zobaczymy, ile wyszło, bo tu jest miarka. pięćset mililitrów się mieści, wyszło u mnie gdzieś czterysta pięćdziesiąt z tej ilości produktów, które użyłam. I teraz przelejemy do szklanki. Ja mam bardzo duże szklanki. O, w mojej szklance mieści się czterysta osiemdziesiąt mililitrów. Także taka porcja wspaniałego przeciwzapalnego koktajlu u nas wyszła. Nasz drugi koktajl to jest pomarańczowy detoks. I zacznijmy od mango. Oczywiście nie takie duże, wystarczy pięćdziesiąt gramów. Mango dostarcza enzymów z grupy amylaz, które pomagają trawić węglowodany. Kolejny składnik to marchew. Każdy wie, jak marchew działa i jakie ma składniki. To jest beta-karoten, który pomaga zwalczać rodniki wolne oraz ma w sobie błonnik. Mandarynka, jak wszystkie cytrusowe, ma dużo przeciwutleniaczy i witaminy C. Natomiast w odróżnieniu od innych cytrusowych, mandarynki nam nie wychładzają organizm i możemy je spożywać zimą. Dodamy też imbir i wystarczy nam taki mały kawałek, około centymetra. Wrzucimy tu. I teraz nasz najważniejszy składnik to jest surowa dynia. Dynia to wspaniały detoks i usprawnienie pracy naszych jelit. Zawiera beta-karoten, witaminy z grupy B. W ogóle zobaczcie, jakie to są wspaniałe składniki. Ale jeszcze będzie u nas mleko kokosowe, które i daje dobrych tłuszczy i dodatkowo nam da taką bardzo jedwabistą konsystencję. Oczywiście woda i też najpierw nie całą, zobaczymy, jak to wyjdzie i zmiksujemy. I teraz zobaczycie, jak niesamowita jest konsystencja. Zobaczcie, a były przecież bardzo twarde warzywa. Kto kroił kiedyś dynię, wie, jaka twarda jest. I teraz zobaczcie, a mały kawałeczek mi tam gdzieś został, ale to chyba marchewka. Natomiast cała reszta, no przewspaniały, pomarańczowy detoks. I nasz ostatni koktajl na dziś, kochani, to jest czerwony koktajl, moc trawienia. I zaczniemy od selera naciowego. Wystarczy taka jedna mała łodyżka lub pół dużej. To jest i detoks, i regeneracja śluzówki, ma bardzo dużo antyoksydantów.
Kolejnym produktem będzie pomidor. To jest źródło likopenu, bardzo mocnego antyoksydantu. Możecie patrzeć, ile chcecie wypić takiego koktajlu i zrobić jeden lub dwa pomidory. No u mnie tu dwieście gramów, ale jak widzicie, wszystkie Wam podaję proporcje. Jak pomidor, no to oczywiście bazylia, a tak z dziesięć listków i kolejny składnik, papryka czerwona. Niesamowite źródło witaminy C. Wiadomo, żeby ta witamina C była zachowana, no to wszystko musi być na surowo. No i kolejne źródło witaminy C to jest nasza cytryna. Wciśniemy tu jedną, dwie łyżki soku z cytryny. To już oczywiście robimy do smaku. Trochę soli, odrobinę czarnego pieprzu mielonego i odrobina chili mielonego. Kapsaicyna przeciwnowotworowa. Oczywiście nie musi być chili, jeżeli nie możecie, na przykład mocne stany zapalne w układzie pokarmowym. Ok, myślę, że gotowe. I teraz też nalejemy do szklanki. I ten kolejny nasz czerwony sok gotowy. Teraz sprawdzimy, porównamy wszystkie trzy. I widzicie, kochani, wszystkie trzy soki gotowe. Ten zielony o neutralnym smaku, ten żółty z nutką słodyczy, ale bez cukru. Można tu dodać jeszcze cynamon i ten pikantny pomidorowo-paprykowy. Do wyboru. Piszcie, który Wam się najbardziej spodobał, który chcecie wypróbować. A może po kolei, bo przecież chodzi o różnorodność. Każdy z nich będzie wspierać Wasze jelita. Dzięki Wam wielkie, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Życzę Wam dużo, dużo zdrowia. Z Wami była Natalia Samarec.